Witam, Adam Kopeć z portalu Excel i Adam. Porada 69. Wyłączenie sprawdzania błędów formuł. Jak tu możesz zauważyć, tu są takie małe zielone kwadraciki informujące, że w tych komórkach jest błąd. To mogłeś już zobaczyć w poradzie 68 przy pracy na tabelach. Tylko po co w ogóle taki komunikat, jak tu wielkimi literami napisane, że te komórki zawierają błąd. To jest jeden z powodów, dla których nie lubię mieć sprawdzania błędów przez Excel, jeśli chodzi o formuły, bo bardzo słabo sobie z tym radzi. W większości sytuacji to sprawdzanie przysparza mi więcej problemu niż pożytku. I na przykład w takiej sytuacji niepotrzebna w ogóle informacja przy takim błędzie. Ale jak tam widziałeś, można to szybko naprawić, wpisując konkretną, dobrą datę na początek i jak wpiszę, to co? Błędy uciekły z tych komórek, ale dalej jest błąd w komórce na górze. Mówię, czemu? Przecież data wygląda ładnie. Jak o właśnie. O. No zobaczmy, najedziemy. Pojawiło się. Ten komunikat tak. Ta komórka jest niespójna z formułą kolumny. O co chodzi? Że tu jest inna formuła niż tu. Ja cały czas mam poprawny wynik, taki jak chcę, a Excel mi mówi, że coś jest nie tak. I takich sytuacji jest bardzo, bardzo, bardzo dużo, gdzie jest niespójna formuła, albo jest właśnie taki komunikat, jaki był wcześniej, gdzie po prostu funkcja zwraca błąd i go widać w komórce i nie potrzebuje tego irytującego często zielonego kwadracika. Więc jak go wyłączyć? Wystarczy wejść w zakładkę plik, opcje, formuły i tu jest sprawdzenie błędów. Odklikać ten checkbox, zatwierdzić OK. Nie ma. Spokój, jak mam błąd, szybko się zorientuję, bo będzie niepoprawny wynik i nie muszę liczyć na kulawe sprawdzanie błędów formuł Excela. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.